Dobra, jedziemy z tą bitwą.
Kacper 31 100 zł. Witam, prośba o szczerą ocenę konta CASPER 31, pozdrawiam i życzę dużo zdrówka.
Panie, za stówę to masz super masz konto. Już ci mogę powiedzieć. Fantastyczne imię masz, super konto. Widzę, że fajne bitwy robisz. Bardzo dziękuję, zaraz dojdziemy.
ZBIGNIEW 11 60 zł. Proszę o super ocen mojego konta ZBIGNIEW 11 i pochwałę dla liczby bitew na ISU 152. Pozdrawiam.
Wszystko w swoim czasie, kolego, dziękuję. Oglądamy teraz bitwę kolegi z pochwałą, czyli już mi się podoba, że wybrał taki właśnie czołg. Jest to bardzo dobry wybór na tą mapkę. Pozwala przeciwnikom się rozjechać, czyli fair play tutaj również jest. No, widzę, że kolega najpierw obserwuje to, co się dzieje w bitwie. O, no, bo już myślałem, że będzie to specjalnie dla mnie właśnie do tej oceny zrobiona bitwa z jednego miejsca, ale kolega nie wpadł na to, <laughs> widzę na szczęście. Zobaczymy, czy w tej bitwie będzie pokazana technika krzak. Przypominam, że technikę krzak omawiałem na poprzednim Prima Aprilisie. Kolega stosuje też wyciszenie silnika, jak widzicie tutaj, że w ogóle go nie widać i nie słychać. O, przebito pancerz, proszę bardzo. Znaczy nie przebito. To jest też dosyć dobra zagrywka, ponieważ dajemy szansę tak jakby naszemu teamowi, żeby zrobić jakiś tam porządny wynik. Jeżeli pamiętajcie, jeżeli w bitwie strzelacie dużo i robicie dużo obrażeń, to niby jest dobrze dla waszej drużyny, ale jednocześnie uniemożliwiacie robienie obrażeń własnej drużynie. Także należy się zastanowić generalnie, czy to robić, czy nie. Jest technika krzak. Jest technika krzak, tylko że powinno się to robić czołgiem ciężkim, a kolega tutaj akurat czołgiem lekkim robi, ale właśnie technika krzak tak wygląda.
Romasz Sternschubzer, dzień dobry, rok temu wysyłałem panu donata z Ukrainy o ocenę statystyk. Od tego czasu bardzo rozwinąłem swoje konto.
O!
Proszę o 30 zł, proszę mi powiedzieć, w co iść, czy pół miliona stoi otworem i kiedy będę fioletem.
O!
Pozdrawiam z Katowic. Nick, Romasz Sternschubzer.
Bardzo dobrze, zaraz będziemy oceniać, bardzo dziękuję. Na razie tutaj jeszcze oglądamy. Kolega przedarł się. Czyżby chciał uszkodzić artylerię przeciwnika? Jeżeli będzie chciał uszkodzić artylerię przeciwnika, moim zdaniem, no dla niego tutaj się należą podwójne gratulacje. Na razie się na to zanosi, więc fantastyczny rajd. War Thunder będzie jutro, słuchaj. Bo podobno tam jakaś impreza też jest. Jutro zrobimy sobie wyjątkowo War Thundera. Tak. Tak, właśnie tak. Kolego, kurka wodna, miód na moje oczy. Miód na moje oczy. Zobaczymy, czy drugiego też się uda rozwalić. To jest to. Tylko że kurka, dawno już tu powinno coś być. To znaczy, że tam w lesie stoi gdzieś głęboko. Tak mi się wydaje. O nie, patrzcie, tam jest baboczysko. Ale ten cichy silnik. Kolega specjalnie wziął moduł wyciszający silnik. O! Cudo. <laughs> Takie to za darmo mogę pokazywać powtórki, kurka wodna. O, proszę, proszę. Nie przebito pancerza. Szkoda, że tak się wydarzyło. Za 40. A nie wie skąd. 87. O! Z wyjątkiem Babok Time, wiadomo. No, prawie, prawie. Kolega został sam na te wszystkie czołgi. Ale była to gra bardzo pozytywna, bardzo pozytywna. Kilka technik zostało tutaj zaprezentowanych, takich niespotykanych.
A, i jutro też dostaniecie Prima Aprilisowy film, bo dzisiaj zasnąłem i nie zdążyłem go skończyć. Jest połowa tylko zrobiona. Na Prima Aprilisowym filmie pokazuję nowe czołgi, nowe mapki i wywiady z znanymi osobistościami YouTube'a, znaczy wotowego YouTube'a. Bardzo dobra bitwa. Nie powiem, że fantastyczna, bo to nie za 30 zł, ale bardzo dobra bitwa, bardzo ładne akcje i techniki pokazane w tej bitwie, kolego.